No. <laughs> Ale będziemy mieli polew.
O, damy jej chwilę prawdy.
Ja tu cały czas będę stać, choćby mnie Flora miała staranować. Byleby tylko ujrzeć, jak ona spada.
Nawet ja na Florze galopowałem.
Już kręć, nie?
O ja.
I to bez strzemion.
Ja na Florcie kiedyś też bez strzemion, jak mi wypadły.
<laughs> Ale ja bez siodła, nawet
Ale ładna pogoda się robi, co?
No właśnie.
bez obora na niej raz jechałem.
Ech.
Za kantar ją trzymałem. No, jedziemy.
Boi się.
Ale kieruj, no gdzie ty do mnie jedziesz? To Monika.
Jej nie wyczułam.
No nie czułaś, to Monika dobrze jechała już.
Nie pr, tylko wio. <laughs>
A ja ci teraz nie straszę.
Wiem, jak Florcie wystraszyć, znam ją już tyle lat.
To normalny konik jest, tylko szybki.
Ale spocona.
No, strasznie.
Jakoś jej jeszcze nie wyczułam.
No. Zobacz, już zobacz jak idzie. O, już galopuje.
Spadnij, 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 spadnij.
<laughs>
Teraz dwa kółka galopu.
Chciałam usiąść.
Brr, usiądź, usiądź, bo jak nie będziesz siedziała, to będziesz, jak przejdzie do pół, jak przejdzie do półsiadu, to już będzie smarowała.
Takie siodło małe to jest.
Puścić cię? Nie, jedź tu, jedź, jedź, bo w płot wjedziesz. Lepiej tu na razie.
Na niej trzeba umieć jeździć.
No właśnie.
Ona jest inna trochę.
Ani to ja jej nawet nie podganiam, ona już mi kusuje.
No a co ty myślisz, bo to... A Fortuna jest taka sama.
Bo to mój koń, nie trzymaj jej tak.
Nie, nie, dobrze, dobrze jest.
No spadnij, cholera jasna.
<laughs>
Martyna, jak śmiesznie.
Ale ona tak dziwnie jakoś.
No bo to jest mój koń.
Ale Maja, do niej pasujesz idealnie.
No.
No wiem. Wiecie, ile ja na niej
Martyna taka za duża na nią.
No raczej.
próbowałam się uczyć? Ja około pół roku na niej trenowałam, żeby...
Jest większe kółeczko, większe, bo ja się przewrócę.
Pół roku na niej na loży galopowałam, bo nie umiałam, sama się bałam.
Ale to siodło dziwne.
I co, zły koń?
Nie, ale siodło takie dziwne.
Widzisz, Fortuna jest taka sama.
O kurde.
No dobra, nie wolno jej tyle męczyć.
No, na farcie się fajnie jeździ.
Do kusa.
No to po co ja to nagrywam, jak nie spadło?
O, a mi się w głowie schowało. I co?
Fajna!
<laughs>
Ja ją chcę.
To mój koń!
Do lasu, nie do lasu.
Odczep się!
Właśnie też mi się tak dziwnie jeździło trochę, nie?
Do lasu. Do lasu. Jakbyś na nie pojechała, byś widziała, jak ona idzie.
Mhm.
Ola, co nie, że ona zawsze pakuje.
Idzie.
Jakbym była niższa, to może by było trochę lepiej.
Jedź. No.
Ja tam uwielbiałam na Florze do lasu jeździć.
Ona nam pakuje, co nie?
Mhm.
No, jedź.
Zawsze jak wszyscy kusują, to ona galopuje.
Się dziwisz?
A nie pojedziesz za szybko?
Nie.
Pojedzie, pojedzie. Znam Florcie.
Jakby pan takiego dużego konia miał.
Uważaj, bo przyspieszy.
Przyspiesz, Florcia! Przyspiesz! Muszę ją nauczyć przyspieszać na komendę.
Ciężko mi na tej wolcie.
Ale jest mi na mocno wpadły.
Ale ją trzyma.
Poklep ją. Jaka grzeczna.
Ja też chcę.
Trochę na wolcie wyrobić, jak jest za mała.
No niech idzie kawałeczek kusem, niech idzie, weźmiemy jeszcze Agatkę i później Monikę puścimy tu samą.
I mnie jeszcze.
Ty już jeździłaś.
Nie, ty Maja, czemu?
O, to już mi samo galopem.
No bo ona nasze galopuje. Kusem ma być, nie galopem.
Mogłaby spaść.
Ale idzie się zmęczyć.